Ceny gazu ziemnego w Europie ponownie wzrosły we wtorek 16 listopada 2021 roku. Przyczyną wzrostów cen jest niedawna decyzja niemieckiej Federalnej Agencji do Spraw Sieci, a więc tzw. Bundesnetzagentur, która zawiesiła proces certyfikacji rosyjskiego gazociągu Nord Stream 2. Instalacji, która była w zasadzie splunięciem w twarz Polsce przez naszych zachodnich sąsiadów. Budowa gazociągu została ukończona we wrześniu 2021 roku. Ponieważ około 40% gazu ziemnego w Unii Europejskiej pochodzi z Rosji, decyzja niemieckich władz wiąże się z pewnymi konsekwencjami. Wiodący handlowcy energii ostrzegają przed ryzykiem wystąpienia przerw w dostawach prądu w Europie w przypadku chłodnej zimy. W wydanym dziś oświadczeniu Bundesnetzagentur ogłosiło, że certyfikacja operatora gazociągu Nord Stream 2 byłaby możliwa tylko wtedy, gdyby operator został zorganizowany w formie prawnej zgodnej z niemieckim prawem. Procedura certyfikacji pozostanie zawieszona do czasu, gdy przeniesione zostaną główne aktywa i zasoby ludzkie do spółek zależnych, a Bundesnetzagentur będzie w stanie sprawdzić, czy dokumentacja złożona przez spółkę jest kompletna. Tuż po ogłoszeniu tej decyzji ceny kontraktów terminowych na gaz wzrosły o 10%, potęgując biednienie przedsiębiorstw i gospodarstw domowych. Decyzja niemieckich władz zapadła w czasie narastającego napięcia pomiędzy Unią Europejską a Rosją. Mowa tu zarówno o napięciach na Ukrainie, jak i trwającym obecnie kryzysie migracyjnym, jaki odbywa się na granicy białorusko-polskiej. Wiele wskazuje na to, że Nord Stream 2 jest traktowany jako karta przetargowa. O ile takie są plany niemieckich władz, nie powinno się wykluczać, że ich konsekwencje poniesie cała Europa Zachodnia i Środkowa.